Ten odcinek zawiera autopromocję. Strzałka, słuchaczki i słuchacze. Chcę dzisiaj do was pogadać o takiej dychotomii, którą już zauważyłem parę lat temu, bo sam jestem prywatnie człowiekiem, który się bardzo interesuje wszystkim, co dotyczy optymalizacji, automatyzacji, robienia, tak jak to kiedyś ładnie ujął Daft Punk, <grym> w, znaczy spopularyzował Daft Punk, a potem zarapował Kanye West, czyli harder, better, faster, stronger. Lubię się zastanawiać, jakie są kolejne granice różnych, różnych rzeczy, które można na różnych metryk, które można zaobserwować w różnych procesach. Zastanawiam się zawsze, czy można zrobić lepiej, czy można zrobić szybciej, czy można zrobić, nie wiem, z innych materiałów, czy można zrobić taniej, czy można zrobić w innym gronie. Zawsze mnie ciekawią, ciekawią tego typu kwestie i lubię tego typu materiały, zawsze gdzieś tam je wchłaniałem i zauważyłem, że tego typu treści prędzej czy później, nawet jeśli zaczynają się od zupełnie niewinnych, pozornie. Porad dotyczących tego, jak trochę lepiej planować, jak trochę lepiej zarządzać sobą w czasie. One bardzo często i tak ostatecznie zmienią się w poradnik, albo przynajmniej w taką treść motywacyjną poświęconą temu, żeby przebiec Twój pierwszy maraton albo, albo założyć wartą miliony firmę. I obawiam się, że tak trochę przez pocieranie można dojść do wniosku, że. No, właśnie na dwa babka wróżyła. Jednym takim wnioskiem, który można z tego wyprowadzić, jest to, że optymalizacja i planowanie są przydatne tylko, jeśli ktoś ma masywne marzenia. A drugim wnioskiem, który można z tego wyciągnąć, jest to, że jeśli ktoś, nie wiem, nie optymalizuje, nie ma ogromnych marzeń, to, to trochę marnuje życie. I to jest taki jakiś wątek, który chciałbym dzisiaj też w tym odcinku razem z Wami zeksplorować. Ja nazywam się Andrzej Tucholski i kawa. Naturalnie jest z nami, gdyż bez kawy, ten podcast się nie odbywa. Słuchajcie, od razu się też przyznam, że ten podcast się też wyjątkowo nie odbywa dzisiaj um, nie odbywa bez mojego dosyć masywnego zapalenia ucha, z którym sobie aktualnie radzę, więc jeśli słyszycie, że trochę inaczej będę wymawiał słowa, albo niektóre słowa sprawiają mi trudność. To bardzo was poproszę o wyrozumiałość. <noise> no, jestem, jestem dosyć krzywym człowiekiem w tym momencie, przez różnego rodzaju stany zapalne. I że tak powiem, mózg, mózg pracuje dobrze, energii mam sporo, mam dużo ochoty nagrać ten odcinek, tylko taki jadąc z pamięci Szekspirem. Duch ochoczy, tylko ciało słabe, więc postanowiłem, że jednak nagram ten odcinek. Jeśli słuchają mnie w tym momencie jakieś logopedki albo logopedzi, albo ludzie generalnie pracujący z wymową i dykcją, to oprócz tego, że generalnie wam dziękuję za znoszenie mniej moich najróżniejszych problemów, to tym bardziej tutaj jakby dodatkowo chcę wam podziękować za wyrozumiałość i o, to, o tę wyrozumiałość również poprosić, bo w tym odcinku sądzę, możecie przeżywać dosyć potężne tortury. Tym niemniej, to mając z głowy, idąc dalej. Lubię ja prywatnie sobie myśleć, że bardzo, bardzo silne optymalizowanie, automatyzacja, dobre planowanie, jakby ogarnianie tego typu rzeczy nie tyle ma związek lub powinno mieć związek z ogarnianiem w życiu rzeczy ogromnych, co po prostu z znajdywaniem, ze znajdywaniem czasu na. Coś. I oczywiście, że dla kogoś, tym czymś, na co znajdywaliśmy czas, może być, nie wiem, bieganie maratonu miesięcznie, albo założenie jakiejś hiperfirmy, albo zostanie super, super w super jakimś najwyższego, najwyższych możliwych lotów międzynarodowych sportowcem, sportowczynią, artystką, artystą. A szanuję takie marzenia, kocham takie marzenia, sam w paru kategoriach mam gdzieś takie totalnie wyuzdane koncepcje, a jeśli bym się spiął, to może bym osiągnął coś na, na światowym poziomie, why not? Gdzieś tam lu lubię siebie sprawdzać. Tym niemniej, optymalizowanie, automatyzowanie i tak dalej nie musi mieć od razu związku z tym. Jeśli my chcemy do życia, w którym musimy chodzić do. Robię teraz wielki cudzysłów koło swojej głowy. Jeśli my musimy chodzić do normalnej pracy, bo na przykład, nie wiem, wiecie, czynsz trzeba płacić, czy, czy jakieś inne ma, mało spektakularne rzeczy w tym stylu. Jeśli my mamy na przykład rodzinę, jeśli my mamy znajomych, jeśli mamy zobowiązanie, jeśli chcemy coś tam sobie robić, to, to to życie jest generalnie bardzo mocno wypchane. I faktycznie, jeśli ktoś chciałby w takim życiu jeszcze napisać książkę, albo zacząć biegać, albo właśnie założyć jakąś dodatkową firmę, no to to będzie wymagało dosyć dużo, Wysiłku to będzie faktycznie wymagało dosyć dużo ogarniania, to będzie wymagało dosyć dużo nowej wiedzy, nowych systemów, i takiej trochę reorganizacji tego życia, które mamy teraz w trochę inaczej funkcjonujące, żeby móc jeszcze dostawić ten bądź co bądź bardzo zajmujący nowy element. Tym niemniej, ja mam taką teorię, którą być może pewnie znacie, bo oni dosyć często gdzieś tu mówię w tych w odcinkach tego podcastu, że rzeczy nieoptymalizowane. Będą wylewać się na inne. I bardzo mnie to smuci, bo no nie ma tak, że jeśli ktoś nie odpoczął, raczej to jest niemożliwe, że jeśli ktoś nie odpoczął należycie, a to zawali trochę pracę, żeby sobie jeszcze trochę doodpoczywać. Znaczy. Słuchajcie, jeśli możecie i nikt was nie zwolni, no to kim ja jestem, by wam zabraniać. Ale co do zasady, sądzę, że raczej w tę stronę nie pójdzie tok myślenia. Raczej w drugą stronę. Jeśli trochę się nie wyrobiliśmy z robotą, no to będzie gdzieś nas kusiło, żeby zaburzyć odpoczynek. Bo są rzeczy, które gdzieś bardziej wymagają zrobienia, na przykład obowiązki zawodowe. I są rzeczy, które trochę mniej wymagają zrobienia. Są trochę mniejsze konsekwencje nie zrobienia. Krótkoterminowe oczywiście konsekwencje, typu na przykład zerwanie, a, zerwanie odpoczynku. I... Jeśli ktoś ma jakieś wielkie marzenie, no to musi optymalizować tę pracę, żeby się ona nie wylewała na popołudnia, no bo popołudniami będzie właśnie tam biegał te swoje maratony czy zakładał tą firmę wartą miliony. Jasne. Ale cholera, nawet jak się nie ma marzeń typu biegać maratony albo zakładać firmę, wartą miliony, sądzę, że nadal jest dobrym pomysłem potężnie zoptymalizować te swoje obowiązki zawodowe, żeby się właśnie one na te popołudnia nie wylewały. W celu żadnym innym niż to, żeby po prostu mieć te popołudnia. Zrównoważone życie, w którym dużo odpoczywamy, dbamy o siebie, mamy takie poczucie, że raczej robota się nie wylewa na wolne, tego wolnego, tego wolnego jest sporo. Mamy ogółem więcej niż mniej takiego bezpiecznego poczucia, że jak chcę, to mogę po prostu odetchnąć, coś poczytać. Jak coś nagle wyskoczy zupełnie nowego, no to ja nie jestem jakimś przerażony tym faktem, że coś wyskakuje zupełnie nowego, bo, bo jakby poradzę sobie najprawdopodobniej z tym. Jeśli my mamy takie życie, to to jest życie dobre, to jest życie zdrowe, to jest życie takie sustainable. <laughs> Andrzej, trochę Zapaleni przez <noise> zapalenie ucha, więc będzie mówił takie słowa jak sustainable. Super. Um, dobra decyzja, jak na podcastera, podcastera przystało. Um, warto jest, tak sądzę, optymalizować swoją pracę, optymalizować swoje obowiązki, świetnie planować swoją pracę i swoje obowiązki, po to, żeby one zajmowały faktycznie przewidziany czas, a nie więcej. I niekoniecznie musimy te uzyskane bezpieczeństwo i ten uzyskany w ten sposób dodatkowy czas w tygodniu, w miesiącu, w życiu od razu przekuwać na coś masywnego. Możemy to po prostu przekuć, przekuć na życie zrównoważone i żeby w tym życiu nam było wygodnie, żeby w tym życiu aż się chciało żyć długofalowo, by było zgodne z naszą energią, by było zgodne z tym, na co my mamy ochotę. I często na tym etapie, jak o tym, z kim się rozmawiam, to jeszcze mam wrażenie, że się tak trochę, trochę widzimy, trochę się jeszcze słyszymy, ale jest jeszcze drugi element tegoż, tegoż procesu, o którym chcę zaraz wspomnieć, ale nie bez powodu na początku tego odcinka. Moje, moje drogi i moi drodzy, było wspomnienie, że ten odcinek zawiera autopromocję, gdyż w dniu premiery, jeszcze przez parę dni, trwa promocja z okazji premiery, a nawet jeśli to słuchacie o wiele później, to szczerze mówiąc nadal kurs jest na tyle zajebisty sam w sobie, że sądzę, że absolutnie zasługuje na waszą uwagę. Przy czym, jeśli słuchacie to w premiery, no to trwa promocja z okazji tej premiery. Gorąco was zachęcam, żeby wejść na sklep.andrzejtucholski.pl i rzucić okiem na mój nowy kurs, czyli pokonaj niedoczas. Jest to bardzo kompletny, bardzo praktyczny kurs, który można dziabnąć w dwa popołudnia lub w jeden dzień. Trwa raptem coś koło pięciu godzin. Jest to przede wszystkim nagrywanie ekranu z, moim, z moją mordą malutką wrogu. i ja gadam i pokazuję i opowiadam krok po kroku co robię. Jak zbudować cholernie elastyczny system Pracy z kalendarzem, jak zbudować bardzo miękki, elastyczny, odpowiadający na Waszą osobowość, predyspozycję, nastrój, energię, system pracy z kalendarzem to jest taka moja autorska metoda płynnie aktualizowanej formatki, dzięki której długofalowo zrealizujecie to, na co macie ochotę, a Będziecie również dosyć kuloodporne, kuloodporni na to, że w życiu się w kółko pojawiają różne małe rzeczy, małe wrzuty od losu, którymi się po prostu trzeba zająć. Ten kurs ma rewelacyjne recenzje. Słuchajcie, on przeszedł dosyć, dosyć szeroko zakrojone beta-testy w czasie poprzedzającym. Premiere i od beta testerek, beta testerów mam na przykład takie opinie. To jest opinia Asi, lekarki w trakcie specyki. Cytuję: Z kalendarza Google korzystam od dawna i miałem wiele podejść do time blockingu, ale dopiero ten kurs pokazał mi, jak stosować tę metodę w praktyce. Nie idealnie, ale tak, żeby działało. Dzięki konkretnym rozwiązaniom na trudne sytuacje poczułam się pewni w organizowaniu swojego czasu, nawet w najbardziej intensywnych momentach. Zrozumiałam, że nie trzeba mieć perfekcyjnego kalendarza, by zarządzać czasem skutecznie. A Patrycja, początkująca właścicielka małej agencji e-Commerce, napisała tak. Byłam dość sceptyczna do pomysłu na ten kurs, bo mamy ich na rynku bardzo dużo. Niemniej Andrzej dowiózł temat świetnie i przy ogromną wartością jest to, że kurs opiera się na konkretnych przykładach i sytuacjach hipotetycznych, które jednak każdego z nas spotykają. Mogę z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że jest to świetny kurs praktyczny o tym, jak ogarniać kalendarz i mierzyć się z wiecznym brakiem czasu. Bardzo, bardzo was zachęcam do rzucenia okiem, czy jest to coś dla Was. Ja w ten kurs władowałem absolutnie jak zwykle całe moje serce, bo zależało mi, żeby był najwyższej jakości, żeby wyrealizował najróżniejsze potrzeby, które kursantki i kursanci mogą mieć. Je gorąco rekomenduję L. W czasie premiery jeszcze z kodem nie Niedoczas20, Niedoczas20, Niedoczas20. Wpiszcie ten kody w koszyku. Bardzo możliwe, że wskoczy Wam fajniuch na promka. A wracając do odcinka. Drugą, taką troszeczkę mroczniejszą wersją tego, o czym dzisiaj nagrywam jest to, że bardzo często ludzie, którzy nie optymalizują na myśl o tym, że mieliby optymalizować tylko po to, znowu robię cudzysłówko o głowy, optymalizować po to, by po prostu żyć, by normalnie żyć, często zdarza się, że spotykam się z, takim, z taką, taką bardzo szybką autorefleksją, negatywną, brzmiącą, że ze mną jest coś chyba nie tak. Że ze mną jest coś chyba nie tak, bo ja nie mam jakichś takich wielkich ambicji. Ze mną jest coś nie tak, że ja musiałbym optymalizować i planować, i ogarniać kalendarz i tak dalej. Po nic po to, żeby żyć, po to, żeby łączyć pracę z czasem prywatnym. I kurczę, ja rozumiem, skąd się biorą takie negatywne autorefleksje, myślę sobie, że to jest normalne, że my się gdzieś tam czujemy. Oceniani, oceniane przez rzeczywistość. Wszyscy gdzieś tam w internecie zawsze łatwo jest w internecie wpaść na osobę, która, która jest w naszym jest młodsza od nas, bogatsza od nas i biega więcej maratonów od nas, a zachowuje się, jakby to było najłatwiejsze na świecie i wcale nie miała. Nie wiem, albo łatwiejszego startu, albo świty ludzi, którzy tej osobie pomagają, i tak dalej, i tak dalej. To nie jest niestety takie jednoznacznie um, e, łatwe, żeby jakieś takie rzeczy osiągać. Bardzo często na takie nierówności, które mogą komuś sprzyjać, a być może na mnie nie zwracamy uwagi. Niestety na różne nierówności, które nam mogą sprzyjać, a komuś nie my też często nie zwracamy uwagi. No i się tak wszyscy nawzajem dołujemy jako ludzie, taka ludzka dola. Myślę sobie jednak, że warto tutaj na chwilę spróbować to trochę szybkę rozkopać, trochę z większą z większą łagodnością i czujnością, z większą uważnością spróbować na to spojrzeć, bo dwie rzeczy. Pierwsza, czy jeśli ja nie mam jakiejś giga ambicji, to czy coś ze mną nie tak. Nie. <grym> <grym> ja jestem bardzo. Jakby jestem zdania, że każdy człowiek zdrowy, powinien chcieć coś tworzyć, ale to nie musi być sport, to nie musi być polityka, to nie musi być sztuka, ale to, to musi być jakieś piękno w świecie. Myślę sobie i, i bazuje to na, na moich wrażeniach, bazuje to na psychologii, bazuje to na filozofii, bazuje to na, na wspaniałej książce Edith Eger pod tytułem Dar, że człowiek, który którego coś opuszcza, z którego coś wychodzi. To jest człowiek, który żyje szczerze. To jest człowiek, który samostanowi. To jest człowiek, który gdzieś tam definiuje swoje emocje i rozumie. To jest człowiek, który. To. to, to użyję określenia profesora Kazimierza Dąbrowskiego, taką esencję swoją objawia światu tworząc coś. I to, to coś to może być rodzina, to coś to mogą być żarty mówione w towarzystwie, to coś to może być bardzo zdrowe środowisko w pracy. Każdy z nas powinien coś tworzyć. To oczywiście może być sztuka albo, albo nie wiem, jakieś zapędy polityczne, albo sport, albo biznes, ale nie musi. I to przede wszystkim nie musi być wielkie w skali. Chodzi po prostu o to, żeby, żeby coś tworzyć, żeby świat był trochę inny, że tak powiem, po, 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 przejściu, po przejściu huraganku a, o, o, o naszym imieniu i nazwisku, i jeśli ktoś faktycznie stara się nie istnieć, albo nic nie ma siebie za, za osobę, która, po której przejściu jest różnica, albo celowo podejmuje działania, by nie być taką osobą, by na pewno się gdzieś tam nie, nie wyróżniać, nie powiedzieć, bo po co? To po pierwsze jest mi przykro, bo taka osoba na pewno się zmaga z czymś bardzo trudnym, raczej człowiek sam z siebie w młodości, w dzieciństwie nie ma takich opinii o sobie, to gdzieś tam się pojawia z życiem. Ja myślę sobie, że to jest przykre po prostu i trudne i bardzo. I mam nadzieję, że osoba, która się z czymś takim zmaga, gdzieś tam spróbuje uścisnąć siebie mentalnie i jednak spróbować jakoś się dźwignąć z tego, bo to też nie jest jakby obiektywna prawda, to jest po prostu dosyć przykre przekonanie, które taka osoba ma na swój temat. Um... Ale to, jeśli ktoś tak faktycznie ma, no to to jest faktycznie wydaje mi się relatywnie, relatywnie niezdrowe. Tym niemniej, to, czy ktoś ma ochotę tą swoją esencję objawić jako... Bycie pogodną osobą w towarzystwie, albo bycie super członkiem rodziny, albo bycie osobą, na którą można liczyć w pracy, albo jeśli ktoś okazuje tę taką swoją esencję gotowaniem, albo tym, że zawsze jak składa życzenia z różnej okazji różnym znajomym, to rymuje. Jeśli ktoś ma jakieś takie małe urokliwości esencji, to ta osoba żyje w zgodzie z sobą, w akceptowaniu siebie, w okazywaniu tej swojej esencji na zewnątrz, i w mojej opinii taka osoba nie odbiega jakoś masywnie od kogoś, kto swoją esencję chce objawić światu bieganiem maratonów co miesiąc albo, albo tym, żeby wypełniać stadiony jako wokalistka albo wokalista. To już jest jakaś kwestia gradacji. Bardzo często ludzie, którzy zdobywają medale lub wypełniają stadiony, to są ludzie, którym to, to, to znaczy to nie też to, wyszło niechcący, bo wielkie rzeczy prawie nigdy nie dzieją się niechcący, ale to są ludzie, którzy byli tak potężnie skupieni na tej swojej małej, kochanej formie wyrażania esencji, że aż przemówili do bardzo wielu innych ludzi, że aż to się potem objawiło i okazało czymś, co wygrywa pod kątem determinacji albo, albo siły, albo talentu, albo kreatywności, albo charyzmy z jakimiś tam potencjalnymi konkurentami lub konkurentkami. Tym niemniej wierzę bardzo mocno, że to się gdzieś tam wszystko zaczyna. To takie największe i najszczersze, dokładnie z tego samego miejsca, z którego się zaczyna, najmniejsze i takie najcisze, czyli po prostu ktoś był w ogromnej szczerości z tym, że ma ochotę coś dać światu i bo, bo rozumie. Na jakimś takim nieidealnym poziomie, bo nie da się na idealnym, ale na jakimś nieidealnym poziomie rozumie swoje miejsce, swoje miejsce w świecie. Więc jeśli ktoś nie ma giga ambicji, to ja myślę, że z tą osobą jest wszystko tak. I szczerze mówiąc, i dłużej żyje wydaje mi się, że jeśli ktoś nie ma giga ambicji, to z tą osobą jest podwójnie, tak? Raczej, jak ktoś ma masywne giga ambicje, z mojego doświadczenia wtedy troszeczkę. No, lepiej być bardziej lekko czujnym. Tak sobie myślę, czy, czy, czy wszystko jest w porządku z osobami, które mają jakąś taką bardzo, bardzo dużą potrzebę, osiągnąć bardzo, bardzo, bardzo duże rzeczy, bo bez tego nie wiem, będą mało znaczyć, czy, czy cokolwiek. To też bardzo często jest związane z jakąś przykrym elementem samooceny. I ten drugi smutny, smutny wniosek, który może płynąć u osób, które gdzieś na wcześniej nie myślały o takim optymalizowaniu, z którym się spotykam, to to, że ktoś się może czuć jak porażka, że w ogóle musi stosować jakiekolwiek sztuczki optymalizacyjne, żeby, żeby dać radę z pracą i takim zwykłym, codziennym życiem. Myślę sobie. Tutaj podwójnie, jak ważne jest, żeby zrozumieć, w jak trudnych czasach żyjemy. Ja w tym odcinku nie chcę gadać o późnym kapitalizmie, nie chcę gadać o tak zwanych warunkach WUK, bo to jest coś, o czym ja naprawdę dużo tu gadam, ale zacytuję tekst z mojego e-booka sprzed równego roku na marginesie. Jeśli mamy wrażenie pamiętajcie, jeśli macie wrażenie, że jesteście nie wiem, niedopasowani do świata, albo coraz mniej dopasowani do świata, to pamiętajcie, że świat jest coraz, coraz bardziej niedopasowany do, do nas, do ludzi. I niestety tak już czasem bywa, że coś się z tą współczesnością dzieje nieprzyjemnego, i czasem trzeba stosować pewne rzeczy, może nie po to, żeby nie wiem, pr przeżyć, tylko po to, żeby przeżyć dobrze, żeby przeżyć zdrowo, żeby przeżyć bez krzywdzenia siebie. I wymaga, tak sądzę, pewnego pogodzenia się, być może nawet pewnej żałoby mentalnej, emocjonalnej, zaakceptowanie tego, że żeby żyć zdrowo, żyć w taki sposób niedenerwujący, żyć w jakieś, jakoś tak fajnie, tak żeby mieć czas, żeby się ta robota nie wylewała na wolne i tak dalej, i tak dalej, żeby tak żyć, trzeba przyswoić pewne nowe kompetencje. Wydaje mi się, że to trzeba przetworzyć, trzeba się z tym pogodzić i to może wywołać pewną żałobę, ale też potem długofalowo lepiej to zrobić, I guess, niż, niż łudzić się, że nie i regularnie być osobą bardzo, bardzo sfrustrowaną. O, sfrustrowanie to też trudne słowo, jak się ma przesuniętą a, szczękę dolną, żuchwę o parę centymetrów względem, względem górnej. <laughs> Wydaje mi się, że lepiej przeżyć taką frustrację raz i spróbować z trochę większą akceptacją i zgodą yy, przyswoić te, te kompetencje, i żeby to życie było łagodniejsze i milsze niż teraz się na to krótkofalowo trochę obrazić. Lub nie chcieć przeżyć tej żałoby, lub nie godzić się z nią i tę tą, tą niezgodę wyrazić w formie buntu. A potem bardzo długo być osobą sfrustrowaną tym, że życie jest po prostu niesprzyjające, że ta praca się wylewa na wolne, i tak i tak Nie ma tutaj prostych odpowiedzi. Jeśli macie ogromne ambicje, to je miejcie. Zastanówcie się tylko czemu, żeby to nie było z niezdrowych pobudek. Jeśli nie macie wielkich ambicji, to luz, pod warunkiem, że jakoś siebie wyrażacie, że macie jakieś, że na czymś wam zależy. Człowiekowi powinno na czymś zależeć, żeby było zdrowo i żeby było w porządku, więc jeśli na czymś was, wam zależy, no to się nie przejmujcie. No to znaczy, że wszystko gra, jeśli na czymś wam zależy. A, a to, że macie ochotę optymalizować, żeby to coś dużego lub małego realizować, albo macie ochotę planować kalendarz i uczyć się zarządzania czasem, sobą, w czasie, organizacją, Obowiązków po to, żeby po prostu móc mieć łatwiejsze popołudnia. Sądzę, że to jest bardzo dojrzały ruch, i sądzę, że to jest niestety smutna oznaka czasów, z którymi im szybciej się pogodzimy, tym bardziej zostawimy gdzieś tą niechęć za sobą, a zostanie nam wyłącznie fakt, że już mamy te kompetencje i każdy kolejny dzień do przodu jest troszeczkę łatwiejszy. O. Moje drogie, moi drodzy. Ja wracam wziąć antybiotyk. I czy on mi pomoże, czy on mi nie pomoże? No jest tylko jedna metoda, żeby się przekadać.